Umiłowani w Chrystusie Panu, każde stawanie człowieka wobec człowieka jest jakąś tajemnicą, ale chciałbym Was zaprosić dzisiaj na szczególne świętowanie uroczystości Roku Miłosierdzia, który ogłosił Ojciec Święty Franciszek, i on rozpoczyna się w uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny w dniu ósmego grudnia dwa tysiące piętnastego roku. I ten rok będzie trwał aż do dwudziestego listopada dwa tysiące szesnastego. Zadaniem naszym będzie odczytywanie tajemnicy Bożego Miłosierdzia, a więc miłości, która pochyla się nad nami, która dźwiga człowieka z jego ran, przede wszystkim grzechu, i człowiek doświadcza wówczas miłości przebaczającej. Dlatego hasłem tego roku będzie: bądźmy miłosierni jak Ojciec. Dlatego zachęcam Was wszystkich i przez Was wszystkich Waszych bardzo bliskich w sercu i w życiu Waszym osób. Niech to będą rodzice, dziadkowie, koleżanki, koledzy. Przyjdźcie razem wszyscy, ażeby rozpocząć ten piękny rok Bożego Miłosierdzia w naszych wspólnotach i podzielić się tą tajemnicą ze wszystkimi.